Hej, hej, witaj serdecznie na moim kanale Polka w Ameryce. Gdzie jestem? No oczywiście w Nowym Jorku. W przepięknym miejscu w Long Island City z widokiem na cały środkowy Manhattan. Uwielbiam tutaj przychodzić. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam, jakie są najbardziej przepłacane atrakcje przez polskich turystów, w ogóle przez turystów, jak przyjeżdżają do Nowego Jorku. Także ten odcinek będzie pełen informacji, coś dla Was, turystów. Zapraszam serdecznie. Polka w Ameryce.
Are you joking? Jonathan, are you joking?
On nie żartuje, ja też nie żartuję. Nie wiem, czy słyszeliście, ale dziewczyna teraz krzyczała: Are you joking? Za mną jest znak PepsiCo. Jak sobie wpiszecie w Google Maps PepsiCo, to właśnie przyjedziecie i będziecie mieli taki widok. Uwielbiam tutaj przyjeżdżać. Zaraz zabiorę Was na spacer w tej okolicy. Ach, ten widok jest tak piękny. Słuchajcie, przede wszystkim jeśli chodzi o przepłacane atrakcje i czynności, rzeczy, które tutaj w Nowym Jorku są dosyć charakterystyczne, to taksówka z lotniska do Waszego hotelu. To jest oczywiście bardzo wygodne, też jest pełno Uberów, także wystarczy, że macie apkę nawet z polskim, z polskim Uberem, tutaj też będzie działać. Przejazd taksówką kosztuje około sto dolarów na Manhattan do Waszego hotelu, więc jak jesteście w dwie osoby na przykład, co, do, co innego zupełnie jak jesteście sami, okej, no to tym bardziej. Natomiast jak jesteście rodziną taką czteroosobową, to już jest okej wziąć taką taksówkę. Nawet jak przyjeżdżacie w piątkę czy w szóstkę, to jest Uber X L, takie auta do siedmiu osób i można sobie też zamówić, wtedy też będzie e, podobna cena, jakby używać komunikacji miejskiej, bo z każdego lotniska wokół Manhattanu, wokół Nowego Jorku dostaniecie się mniej więcej w granicach dwudziestu dolarów, więc jak przyjeżdżacie we dwójkę, to do czterdziestu dolarów, nawet do trzydziestu pięciu się zmieścicie z ceną dojazdu. I te dojazdy też nie są jakby ciężkie, wystarczy sobie włączyć Google Maps, które doskonale działa w Nowym Jorku i dokładnie krok po kroku jest napisane, że najpierw jedziesz albo autobusem, jak na przykład lądujesz na LaGuardii, albo AirTrainem, jak lądujesz na przykład na J F K i później wsiadasz sobie w metro i już dojeżdżasz do swojego hotelu. Tylko to też wiadomo, walizki, to jest też kwestia komfortu. Natomiast z góry zakładanie, że dojazd jest za ciężki z komunikacją miejską, że zbyt, zbyt skomplikowany, że lepiej wziąć taksówkę, to od razu Wam daje znać, że przepłacacie po prostu.
Ja czasami sobie wezmę taksówkę, natomiast nigdy chyba nie wzięłam w życiu taksówki z lotniska bezpośrednio na Manhattan. Szczerze mówiąc, aż by mi było tak niezręcznie, że tyle wydaję pieniędzy bez sensu, więc jak sobie biorę czasem taksówkę z lotniska, to prędzej wezmę taksówkę na stację metra bezpośrednio niż do tego miejsca, do którego jadę, chyba że lotnisko jest niedaleko. Na przykład teraz zatrzymałam się u znajomych, którzy mieszkają piętnaście minut od LaGuardii, więc wylądowałam sobie na LaGuardii, bez problemu można było łatwo dojechać. A właśnie, chłopak, u którego się zatrzymałam, Bartek, mój kumpel, to miałam z nim taki odcinek na temat kolejnej rzeczy, którą często turyści przepłacają, czyli Broadway. W ogóle musicie się zastanowić, czy lubicie musicale, bo nie każdy lubi musicale i przyjeżdża tutaj i myśli, że Broadway jest taką czynnością w Nowym Jorku, którą koniecznie trzeba zaliczyć. I ja się z tym zgodzę, okej, jest to najbardziej i popularne, i najbardziej profesjonalne, jeśli chodzi o sprawy techniczne, o poziom aktorski, o poziom kostiumów, prawda? Broadway jest na najwyższym po prostu szczeblu. No najlepsze z możliwych spektakli można zobaczyć, jakie się widziało. Natomiast trzeba po pierwsze lubić musicale, po drugie znać trochę angielski. Jak nie znacie angielskiego, to nie lubicie musicali, to tak naprawdę po co idziecie na Broadway? To jest po prostu wydawanie, wydawanie pieniędzy, wyrzucanie ich w, w błoto, skoro i tak wiadomo, że nie jest to coś, co będzie Wam sprawiało przyjemność. I bardziej to siedzenie dwie godziny w zimnej sali na Broadwayu będzie bardziej właśnie, zabierzcie zawsze coś, coś do ubrania, jakąś, jakąś narzutkę, jakiś sweterek, bo tam też jest zimno. W każdym razie bilety na Broadway da się kupić też taniej, można je kupić z oficjalnych źródeł, stron na przykład internetowych Broadwayu, ale też są sposoby na tańsze kupienie sobie biletów. I właśnie miałam odcinek z Bartkiem na ten temat, to jak chcecie więcej szczegółów akurat o tym aspekcie oszczędzenia sobie na wyjeździe do U S A, to po prostu zapraszam Was na ten odcinek i link do tego odcinka jest tutaj w opisie tego wideo. A jeszcze jest jedna opcja. Jak znacie dobrze angielski, to polecam też tak zwany off-Broadway, czyli jakieś inne spektakle, które nie są akurat na Broadwayu, ale też są na przykład musicalami. I ja bym mo- bardzo mogła polecić tutaj Titanic. To jest ym, perspektywa na Titanica, ale z punktu widzenia Celine Dion. <laughs> Mówię Wam, jest tak śmieszny i tak sprośny, no płakałam ze, ze śmiechu na tym. Także jak tu będziecie, a z kolei bilety są o wiele tańsze, bo to nie jest Broadway, tylko to się nazywa Off-Broadway. A jeszcze jest coś takiego jak Off-Off-Broadway, e, czyli jeszcze, jeszcze jakby mm, no mniejszy status, powiedzmy, tak, bo to, bo to, bo to nie jest grane na, e, na głównych deskach Broadwayu.
Natomiast jest dużo właśnie i aktorów, i spektakli, i teatrów w Nowym Jorku, więc jak to lubicie, to jak najbardziej, tylko spróbujcie sobie dzięki mojemu odcinkowi przynajmniej na tym Broadwayu trochę zaoszczędzić. Jeśli kochasz filmy, kochasz Nowy Jork i wciąż jest Ci go mało, to mam dla Ciebie świetną wiadomość. Mianowicie z Anią de Amerykanką napisałyśmy e-book Filmowy Nowy Jork. Zwiedzanie Nowego Jorku przez pryzmat filmów. Zabieramy Was w najważniejsze miejsca w Nowym Jorku, ale też pod takie perełki jak ta, czyli budynek przyjaciół. Link do naszego e-booka znajdziecie w opisie tego odcinka. Zapraszam serdecznie. Patrzcie w ogóle, jaki uroczy piesek idzie sobie z olbrzymim, olbrzymim badylem. Fajne miejsce. Dzisiaj jest też niedziela, także ludzie na luzie sobie przyszli na spacer. Pięknie. Dobra, opowiadam o kolejnym aspekcie, kolejnej rzeczy, przy której można sobie oszczędzić i często jest przepłacaną właśnie atrakcją w Nowym Jorku. To jest City Pass. Zwróćcie uwagę, czy tam są atrakcje, na których Wam zależy. To znaczy, tam jest na przykład dużo muzeów. Jak nie lubicie chodzić do muzeów, to po co kupować taki pakiet tańszych trzech atrakcji, jak zmusi Was to de facto, żeby pójść do muzeum, bo to będzie jedna na przykład z atrakcji tam i nie ma już nic innego, co by Was interesowało. Dlatego najpierw się, zanim zaczniecie kupować takie City Passy, e, najpierw zastanówcie się, co chcecie zobaczyć. To znaczy, chcę zobaczyć dwa tarasy widokowe i jedno muzeum na przykład, tak? Ale wchodzę na City Passa i okazuje się, że tam jest tylko Edge, który dla mnie jest no, jednym z najsłabszych tarasów widokowych, że jest tylko Edge i na przykład tylko Top of the Rock. Chcę zobaczyć Top of the Rock, bo jest najlepszym tarasem widokowym. A propos, poniżej zostawię też linka do odcinka o najlepszych tarasach widokowych ze zdjęciami. Więc jak, jak chcę pójść na Top of the Rock, ale nie chcę pójść na, pójść na Edge, a chcę pójść na Summit, który jest mega nowoczesny i jest przepiękny, no to dlaczego mam kupować sobie tego City Passa i być zmuszonym, żeby pójść na Edge, kiedy oni nie mają Summita? Zastanów się po prostu, czy interesują Cię te miejsca, które akurat są w tym City Passie. Najpierw się zastanów nad miejscami, a później zobacz, czy jest odpowiednia, odpowiedni karnet, który by zaspokajał Twoje prawdziwe potrzeby, a nie, że wymuszasz z siebie, że skoro już to masz, to musisz, to wybierzesz coś sobie z tej listy. Właśnie na odwrót. Najpierw zastanów się, co chcesz zobaczyć, a później zobacz, czy jest jakiś karnet, który umożliwi Ci zobaczenie tego trochę taniej. Kolejny aspekt to jest miejsca, które nie są charakterystyczne dla Nowego Jorku. Przepłacanie i chodzenie do nich. Na przykład takim najprostszym, sztandarowym przykładem jest Madame Tussauds, tak? Muzeum Figur Wojskowych. Wojskowych. <laughs> Woskowych, wojskowych. O, jaka tutaj jest fajna fontanna. To jest dość, dość nowe tutaj widzę. Dzieciaki się bawią. Pokażę Wam przy okazji.
Więc y, jeśli chodzi o takie miejsca nietypowe dla Nowego Jorku, to trochę szkoda pieniędzy. To jest najdroższe miasto na świecie, więc wiadomo, takie atrakcje będą drogie, a można je zobaczyć gdzie indziej. Ja bym po prostu na miejscu turysty, jak już tyle lat tutaj mieszkałam i wiem, jak tu jest, wiem, jakie są realia, to prawdę mówiąc robiłabym te rzeczy, które są takie typowo nowojorskie, miejsca, których nie ma indziej, gdzie indziej na świecie, więc na przykład jak już lubicie te muzea, to idźcie do takich muzeów, które są wyjątkowe, na zasadzie e, na przykład Met albo MoMA, takie specyficzne dla Nowego Jorku. Jeśli mogłabym oczywiście służyć radą. Kto posłucha, ten posłucha. Od razu zrobię sobie tutaj mini reklamę. Jeśli natomiast nie wiesz, jak zaplanować swój wyjazd do Nowego Jorku, nie wiesz, jakie atrakcje mogłyby Ci się podobać, nie wiesz tak naprawdę, co chcesz zobaczyć, ale chcesz przeżyć niezapomniany czas, cudowne wakacje, urlop, to możesz się ze mną skontaktować zawsze. Ja robię indywidualne plany na wyjazd do Nowego Jorku. Porozmawiam z Tobą najpierw na Zoomie, zobaczę, jakim jesteś człowiekiem, czy kręcą Cię bardziej koncerty jazzowe, czy właśnie sztuka, czy jedzenie, czy różnorodność kulturowa. I na tej podstawie pod ludzi, bezpośrednio pod Ciebie układam takie plany. Także zapraszam też przy okazji do kontaktu. Jeśli chodzi o kolejną rzecz z listy takich przepłacanych właśnie atrakcji turystycznych, to następną taką rzeczą, na którą trzeba uważać, to są, słuchajcie, skamerzy, czyli osoby, które na przykład nagle do ciebie podchodzą, typu tacy mnisi tutaj są, podchodzą do ciebie, dają jakiś łańcuszek, albo osoby czarnoskóre podchodzą, dają ci jakąś płytę, albo Elmo czy Spider-Man czy Batman cię zatrzymują na środku Times Square i zaczynają robić sobie zdjęcia. Na to zwłaszcza uważajcie, bo to kosztuje dwadzieścia dolarów od osoby. A jak taki Elmo zobaczy, że się zatrzymałeś do zdjęcia z dzieckiem na przykład, to podbiega od razu i Batman, i właśnie Superman, Spider-Man i każdemu trzeba oddzielnie zapłacić po te dwadzieścia dolarów, oni często proszą. Także uważajcie na skamerów. Nic od nikogo nie bierzcie, nic nie ma za darmo, także na nic takiego tego typu się nie zgadzajcie. A, jeszcze jedno właśnie mam zapisane. Uważajcie, bo w ostatnim... O, tu jest jakaś imprezka w ogóle, ale super. Zaraz podejdę, zobaczę, co tu się dzieje. E, uważajcie też, bo zrobiło się bardzo nieprzyjemnie w drodze do na Staten Island Ferry, czyli na ten darmowy prom, który jedzie od Manhattanu na Staten Island i później z powrotem, gdzie można sobie właśnie za darmo zobaczyć Statuę Wolności chociażby i piękną panoramę Dolnego Manhattanu. W drodze teraz, jak tam się idzie, zatrzymuje cię, zatrzymują cię dziesiątki osób Które cały czas cię pytają na Statuę Wolności, na Statuę Wolności, jedziecie na Statuę Wolności, tylko tędy na Statuę Wolności, potrzebujecie biletów na Statuę Wolności. I po prostu tak za tobą krążą, to jest tak nieprzyjemne, powiem wam. Ja muszę łokciami aż po prostu ich odpychać, jak przechodzę tamtędy z turystami. Bardzo nie lubię teraz tam chodzić. Kiedyś to, był, to było jakby normalna atrakcja turystyczna, którą wykonywałam, którą robiłam z turystami, miejsce, do którego chodziłam. A teraz jak tam mam iść, to prawdę mówiąc, aż mi taka gula tutaj w gardle, o cholera, muszę tam iść. Bo wiem, że po prostu dosłownie będę musiała odpychać i czasami aż jestem niemiła. Bo kolejna osoba, że potrzebujesz biletów. E, wiem, że nie, nie potrzebuję biletów, bo to jest prom darmowy, a oni chcą ci po prostu wepchnąć te płatne na przejazd na Statuę Wolności. A prawdę mówiąc, to też jest jeden, jedno z takich przepłacania, żeby pojechać na samą Statuę Wolności, bo to nie robi aż takiego wrażenia. Więc z Polski na waszym miejscu co bym zrobiła? Jak jesteście teraz w Polsce, planujecie swój wyjazd do Nowego Jorku, przyjedźcie tutaj najpierw, zobaczcie sobie Statuę Wolności z brzegu, odganiając tych wszystkich tych, pojechać sobie tym darmowym promem i po tym przejeździe stwierdzić, czy chcę wydawać trzydzieści dolarów, żeby pojechać tam na tą wyspę, żeby stanąć nawet nie, nie nigdzie na, przy jej stopach, przy jej koronie, nigdzie tam się nie wjeżdża. Jedziesz po prostu tak, o, popatrzeć sobie z ziemi, czy mi się chce. A później ta wyspa Ellis Island, gdzie tam jest oczywiście pełno historii, ale czy ja lubię muzea, czy ja lubię chodzić i oglądać e, historię, jak Stany zostały na przykład e, założone, jak ludzie tam przypływali. Znaczy super, jak się interesujesz historią, nie mówię, że to jest złe. Natomiast dla takiego przeciętnego turysty, to prawdę mówiąc, nie miałam jeszcze ani jednego turysty, z którym pojechałam na tą wyspę Liberty i Ellis, który byłby z tego zadowolony. Bo to jest kilka godzin, zabiera ci to pół dnia, a de facto nikt nie jest aż takim fanatykiem tej, tej historii i muzeów, żeby sobie na to, no chyba, że, znaczy mówię, nie mówię, że nikt, generalizuję, prawda? Są takie osoby, natomiast nie z tych osób, które ja akurat poznałam, które ja oprowadzałam. Także każdy był niezadowolony, że na to się zdecydowali, a zdecydowali się na to wbrew mojemu mówieniu, żeby tego nie robili. Powiedzieli, nie no, że takie ważne miejsce, musimy to zrobić, a później po prostu żałowali, bo cztery godziny tak ci mija w tłumie, w kolejkach cały czas, żeby wejść na ten prom, żeby później zejść z tego promu, ten taki, nie promu, tylko łódeczka bezpośrednio na tę wyspę. Bo prom jest jeszcze okej, ten darmowy prom zajmie ci około godziny, a naprawdę super zdjęcia sobie porobisz, chociażby panoramy Dolnego Manhattanu. Dla mnie Statua Wolności w ogóle nie jest warta pojechania tam na tą wyspę, sorry. Dobra, idę sobie już stąd.
Dalej Wam opowiadam. Kolejna taka atrakcja przepłacana to jest, są te takie taksówki rowerowe, to znaczy rowerzyści, siadasz sobie tam z tyłu, puszczają Ci muzykę Alicia Keys, że New York, dan, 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 there's nothing you can do. I ty sobie tak siedzisz, tak śpiewasz, o kurde, ale zarąbiście, w ogóle widzę tutaj te wszystkie wieżowce, jest ślicznie, jadę sobie Manhattanem, jaki lansik ekstra. Było napisane osiem dolarów na tej taksówce, więc ja tutaj śpiewam całą Alicia Keys, która ma trzy i pół minuty. Zatrzymujemy się i się okazuje, że to jest osiem dolarów, ale za minutę. Czyli te cztery minuty przejechane to już jest sto dwadzieścia parę złotych, tak? Za cztery minuty przejechane. Najdroższa piosenka chyba w waszym życiu, co? Ym, więc musicie uważać, bo to są tacy skamerzy, że piszą na przykład między sześć, między pięć chyba a osiem dolarów teraz jest, chociaż nie pamiętam, kiedy ostatnio widziałam pięć. Zazwyczaj się zaczyna od szóstki już. E, I to jest za minutę, także jak przejedziesz dziesięć minut, to dosłownie zapłacisz osiemdziesiąt na przykład dolarów. Totalny, totalny scam. A tu zobaczcie też, jakie ładne miejsce. Zaraz sobie tam pójdę na ten pomost. Kolejna rzecz, którą mam na liście, to żeby kupić internet w Polsce, a nie w U S A. To znaczy tutaj jak pójdziecie sobie na przykład do sklepu takiego T-Mobile, czy Verizon, czy A T and T, to taki internet będzie kosztował około pięćdziesiąt dolarów. Natomiast, e, w Polsce ostatnio miałam turystkę, która kupiła sobie w swojej normalnie sieci, kupiła sobie dziesięć giga za siedemdziesiąt złotych, czyli to jest niecałe dwadzieścia dolarów, a dziesięć giga myślę, że na taki wyjazd starczy, zwłaszcza że w Nowym Jorku też jest wszędzie Wi-Fi. E, w większości, przy większości atrakcji w mieście na Manhattanie jest Wi-Fi, w-, na wszystkich stacjach metra jest Wi-Fi, często można właśnie bez problemu połączyć się za darmo. Także myślę, że, e, lepiej kupić sobie nawet taką kartę eSIM. Da się teraz kupować karty online. Załatwcie ten temat kart po prostu na miejscu w Polsce, e, żeby tutaj nie przepłacać. Także to kolejna taka rzecz, za którą ludzie przepłacają. E, z Groupon sprawdzić. Tak, słuchajcie, amerykański Groupon jest o wiele lepszy niż ten polski, w sensie są naprawdę fajne oferty i są bardzo różnorodne. Ja często na przykład chodzę na masaże, bo zwykły masaż kosztuje między sto dwadzieścia a sto pięćdziesiąt dolarów, tak normalnie, bez Groupona, a z Grouponem płacę na przykład sześćdziesiąt siedemdziesiąt, co i tak jest tak sporo jak na polski umysł, tak, że ponad trzysta złotych za pójście, mm, pójście sobie na godzinny masaż. Natomiast jest to o wiele taniej niż właśnie bez tego Groupona. Także sprawdzajcie Groupony, bo na Grouponach są promocje na przykład na wejściówki do muzeów, na tarasy widokowe, na przejażdżki łódką wokół Manhattanu, na autobusy hop on, hop off, co też nie jest złą opcją, to też to przemyślcie, Jeśli przyjeżdżacie albo jesteście osobą, która ma pro-, problemy z mobilnością i wiadomo, w Nowym Jorku dziennie się robi po dwadzieścia pięć trzydzieści tysięcy kroków. Jak ja tak chodzę z turystami, to mniej więcej tyle robimy w osiem dziewięć godzin. Także jak nie jest się fizycznie też na to przygotowanym, to taki aut-, ani nie ma się tej możliwości, nawet nie tylko przygotowanym, ani tej możliwości, to też zastanówcie się nad takim autobusem hop on, hop off, bo to Wam daje opcję przejechania się z jednego miejsca na inne, e, autobusem i, e, wysiądzie-, wysiądnięcie tam, gdzie Wam się akurat spodoba. Chyba że macie <laughs> plan ułożony ze mną i wiecie konkretnie, gdzie macie iść i co Wam się spodoba, bo już Wam Ola na podstawie tego, jaką osobą jesteś, już to wie i Wam zaplanowała, to wtedy nie trzeba używać tego autobusu hop on, hop off. Oczywiście z uśmiechem to mówię na twarzy, natomiast to jest dobre, dobre rozwiązanie po prostu dla osób, które mają no, kłopoty z poruszaniem się, umówmy się. E, kolejna rzecz na liście. E, drogie jedzenie, tak. E, jest drogie jedzenie, ok, ale gorsza tego jakość jedzenia i droższe jest w okolicach atrakcji, ty-, typu na przykład Times Square. E, czyli trzeba też wiedzieć, gdzie, gdzie jeść. Na przykład są dobre, dobre są też sieciówki, na przykład sałatkowe. Cały czas mówię o Sweet Green, ale to jest moja ulubiona sałatkarnia, są naprawdę genialni. E, I tam zjedzenie lunchu to będzie do dwudziestu dolarów. Natomiast nie trzeba aż tyle wydawać, jeśli jesteście ok z fast foodami, albo jeśli pizza na kawałki dla Was jest spoko, to i zamkniecie się z takim obiadem na przykład w sześciu dolarach. Także da się też taniej kupić, nie przepłacajcie specjalnie za jedzenie, jeśli, em, jeśli widzicie, każda taka nawet trochę lepiej wyglądająca knajpa, to i ceny będą o wiele wyższe, a zjecie doskonałe jedzenie na przykład w Chinatown, w którym będzie o wiele taniej. E, nie idźcie na przykład do Little Italy na pizzę, bo tam będzie z kolei, e, bardzo drogo, a i ta jakość nie będzie taka jak, no, prawdziwi Włosi tam nie jedzą, rozumiecie, o co chodzi? E, to jest bardziej pod turystów zrobione, także trzeba po prostu uważać na te typowo turystyczne pułapki, że jedzenie jest średniej jakości, bo i tak im nie zależy, skoro i tak nie wrócicie do nich, bo jesteście jednorazowo na przykład w mieście. E, unikać właśnie tego typu miejsc. Przy, jak będziecie przy Empire State Building, to fajne jest Koreatown. To tak teraz mi się przypomniało, to od razu Wam mówię, jakbyście chcieli sobie zerknąć, e, na trzydziestej drugiej ulicy jest Koreatown, to tam też są fajne na przykład koreańskie knajpki. I to jest w ogóle genialne, że możecie jeść kuchnię z całego świata tutaj w Nowym Jorku.
I możecie poznać te różne kuchnie świata. To jest mój prawdopodobnie najbardziej ulubiony aspekt tego miasta, ta, ta wielo właśnie kulturowość. Dalej, idźcie właśnie do lokalnych, mniej znanych miejsc. Nie idźcie do miejsc do jedzenia takich, które znacie z Instagrama, bo to są typowe takie turystyczne pułapki, bo te filmy stają się, filmiki stają się wiralami i nagle wszyscy turyści tam idą. W związku z tym jest większy przemiał ludzi, w związku z tym e, jakość na przykład maleje, bo i tak jest cały czas pełno ludzi. E, szybciej to jedzenie jest robione i już staje się, im bardziej popularne się staje, tym po prostu i droższe i um, dla mnie słabszej jakości. Miałam tutaj takie miejsce, które kiedyś tu lubiłam i to była mała knajpka i od tego czasu się rozrosła. Kupili knajpę obok, zniszczyli ściany, połączyli to, teraz są wielką knajpą i od razu ceny w, o, oczywiście w górę i jakość tego jedzenia też spadła także. Taka historia. E, dalej, hotele na Manhattanie, właśnie. Ważne jest to, um, że oczywiście każdy chce być na Manhattanie. Jasne, umówmy się. Manhattan, jak widzieliśmy, teraz sobie dalej przejdę, to zobaczycie tutaj te rejony. Natomiast oczywiście Manhattan jest piękny, cudowny, kultowy i każdy chce tam pojechać. Ale możecie zamieszkać dosłownie tu na przykład, gdzie ja jestem, w tym momencie, w hotelu, gdzie dojazd na Manhattan zajmuje siedem minut pod tą rzeką tutaj. Widzicie rzekę East za mną? Pod tą rzeką siedem minut zajmie Wam przejazd, a na hotelu zaoszczędzicie sto dolarów na dobę, na przykład. Zwracajcie uwagę na hotele na Queens, na Brooklynie, w New Jersey i tutaj na Long Island City, które są blisko metra i zobaczcie, jak jest, jaka jest różnica cenowa, więc myślę, że opłaca się tam na przykład bardziej zamieszkać niż, yy, niż mieć ten problem, że jesteś na Manhattanie i bardzo dużo płacisz za to mieszkanie, ale też jest, nie za mieszkanie, tylko za hotel, ale też jest bardzo głośno, jest chaos, mm, wiecie, no takie typowe po prostu uroki dużego, dużego miasta. Także rzecz, coś na czym można faktycznie bardzo zaoszczędzić, to jest hotel. Miałam dwa odcinki, jeden o najgorszych miejscach na hotel, a drugi o najlepszych miejscówkach na hotel. Także możecie sobie zobaczyć ten odcinek i porównać, jak te dzielnice, jak te dzielnice w moich oczach wyglądają, gdzie polecam, a gdzie nie polecam się zatrzymywać, bo niektóre okolice, no nie oszukujmy się, są po prostu niebezpieczne, chociażby na, na Bronxie nie polecam za bardzo zamieszkać, czy gdzieś głębiej na Brooklynie, bo to też różnie bywa. Lepiej się upewnić co do danej okolicy, ale to jest ten główny czynnik wyjazdu do Nowego Jorku, na którym można zaoszczędzić. Kolejne, E, poruszanie się po Manhattanie żółtą taksówką lub Uberem. Mm, to oczywiście czasami mus to mus, czasami trzeba pojechać taką taksówką czy Uberem. Natomiast na co dzień ta komunikacja miejska tutaj jest tak dobra, e, te wszystkie i metra, i autobusy, no i poza tym metrem też najszybciej jest. I nawet gwiazdy typu Sarah Jessica Parker czy Keanu Reeves, normalnie można je spotkać w metrze, ponieważ jest to najszybszy sposób na przemieszczanie się. Więc na tym też możecie zaoszczędzić. Jak chcecie się słynną żółtą taksówką przejechać, to nie jedźcie nią długo, bo licznik szybko idzie do góry, a oczywiście przeliczenie dolarów na złotówki i nagle mózg ci eksploduje, jak droga ta twoja podróż była, wiedząc, że mogłeś zapłacić trzy dolary za bilet na metro, a zapłaciłeś trzydzieści dolarów za przejażdżką, dziesięć, za przejażdżkę dziesięciominutową taksówką na przykład. A zajęło ci to więcej czasu, niż zajęłoby ci to, zajęłoby ci to przejechanie metrem. I ostatnia rzecz, którą mam na liście na dzisiaj w tym odcinku, to jest Coney Island. To znaczy, e, ludzie czasem chcą tam pojechać na Coney Island, bo to jest plaża nowojorska, tak? Natomiast jest to bardzo daleko i tam jest stare, nieimponujące, wesołe miasteczko, jakiś diabelski młyn, em, jakaś kolejka, ale to też jest bardzo i drogie, i, i już takie stare. I jest też tam dosyć brudno, dużo, dużo ludzi, turystów. Ja bym nie, nie polecałabym Wam jechać po prostu na Coney Island. Nic specjalnego tam nie ma. A do Nowego Jorku, szczerze, nie przyjeżdża się po to, żeby iść na plażę. Także dla mnie strata, strata i czasu, i pieniędzy to jest wycieczka na Coney, Coney Island i przejechanie się drogimi atrakcjami, które są stare, zdezelowane i zardzewiałe. Także tyle, jeśli chodzi o Coney Island i w ogóle tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że osobom, które się wybierają do Nowego Jorku i miały jakieś pomysły tutaj, jeśli chodzi o finanse, mam nadzieję, że otworzyłam Wam trochę oczy na olbrzymią ilość sposobów, dzięki którym można zaoszczędzić. Czyli te prze-, e, przepłacane atrakcje i odcinek jest jednocześnie o tym, jak można nie przepłacać, tak jak można na tym zaoszczędzić trochę też podczas tego wyjazdu do Nowego Jorku. Także dziękuję Wam bardzo, że zostaliście tutaj ze mną do końca odcinka. Do zobaczenia na moim kanale Polka w Ameryce w kolejnym odcinku. Na razie, pa!